Cześć, Alusie, z tej strony Elis i witam Was w kolejnym odcinku cudownej dekady. Boże, jak mnie dawno nie było w grze. Ostatni raz grałam szóstego stycznia, a żeby Was nie kłamać, dzisiaj jest... Który? Aż sprawdzę, bo nie pamiętam. siedemnasty. I w tej grze widziałam, że nie byłam dwa miesiące. Dwa miesiące nie byłam u Ratajów. I czy się stęskniłam? Nawet trochę tak, więc dzisiaj gramy. Właśnie Mroczny poszedł ze względu na to, że skosił naszą Janice i e, chyba Darek mają w kieszeni jej nagrobek, więc trzeba będzie iść też na cmentarz. Na górze już zdążyłam im zmienić pokoje. Tyle tylko, że zmieniłam im to łóżko i tutaj, żeby Tomek miał też swój kąt, e, no bo on nie miał swojego pokoju na razie, więc jak Janice odeszła, no to ma swój pokój i jak widzicie, ma też tablicę harcerza. On będzie chodził na harcerstwo na tyle, ile się da, na ile się uda. I co jeszcze, to Kla- o, Klaudia nie ma jedynki. <laughs> Klaudia i Tomek dostali też słoiki na kulki, więc pójdziemy sobie kupić jakieś kulki. Mają też tutaj taką tą arenę, można pograć w kulki, ale chciałabym, żeby oni mieli też swoje jakieś, więc przejdziemy się dzisiaj jeszcze na targ. Chciałabym jeszcze w tym odcinku, aby Jan, Janice, Laura, Laura, która miała przed chwilą dosłownie urodziny, ona zdmuchnęła sobie świeczki i no bo nie chciałam robić jakichś wielkich urodzin. Ona zdmuchnęła świeczki i jest już dorosłą i chciałabym nagrać z nią też jakieś filmiki, tak żeby mogła tę swoją karierę z fitnessiary sportsmenki lat osiemdziesiątych dalej spełniać. Jesteśmy coraz bliżej lat dziewięćdziesiątych. Właściwie to można powiedzieć, że jesteśmy w połowie. No bo jednak ile nam pozostało? Wiecie, ja te zasady już tak traktuję tak bardzo płynnie, że nawet jakoś super nie zwracam na to uwagi. E, po prostu gramy sobie tak, jakbyśmy grali normalnie, wiecie, tak, taki dekadzie ty-, typowo, nie? Teraz mamy te lata osiemdziesiąte. Za jedenaście dni Tomek będzie już nastolatkiem, a Klaudia za dni trzy już będzie nastolatką. O matko, jak ten czas leci, dopiero te dzieciaki, co się porodziły. E, dobra, to czekamy w takim razie na osiemnastą, bo chciałabym do Tomarangu jechać, e, żeby te kulki im kupić na tym targu tam. I tam będzie właśnie najfajniejsze miejsce, pojadą sobie całą rodziną, a trochę się odprężyć po tym smutnym wydarzeniu, którego byli świadkiem właśnie przed chwilą. E, sycące entres Tomarangu, no właśnie, co ty zjadłaś, skąd, gdzie ty to wzięłaś, nie wiem. Ale no, niech sobie tutaj jeszcze trochę potańczą. O, jest osiemnasta, to możemy już jechać. Wybierzemy się właśnie całą rodziną, niech spędzą trochę dnia też razem, no. I w ogóle, co się działo, bo może nie wszyscy czytali na społeczności, dlaczego mnie nie było przez ten miesiąc. Śmiałam się, że albo wam się pochwalę, albo się e, poża...
A gdzie mam Tomarang? Ej no, jakiś mod mi zablokował. O nie. No tak, mod na wszystkie światy, żeby były zamieszkałe. No to co? Wracając do tematu, co się działo, jak mnie nie było, słuchajcie, wyszłam za mąż. Jeśli ktoś nie czyta społeczności, to może nie wie, ale tak, ten cały miesiąc, który spędziłam tak naprawdę z dala od Simsów, od Twitcha, od YouTube'a, od Discorda tak naprawdę był spowodowany tym, że miałam, mieliśmy razem już z moim mężem bardzo, bardzo dużo na głowie, ale udało się, wszystko, wszystko poszło tak jak trzeba. No mówię, to było tak, że po prostu zostawiliśmy wszystko na ostatnią chwilę praktycznie. Miałam całkowity luz blues, jeśli chodzi o cały okres przygotowań i nie przejmowałam się jakoś szczególnie za bardzo. Dopiero, dopiero potem, jak już przyszedł koniec grudnia, początek stycznia, no mówimy, e, pierwszy taniec, e, nie ma w sumie żadnej papeterii oprócz zaproszeń, które były już rozdane. E, co jeszcze w ogóle? Ja nie mam sukienki jeszcze ogarniętej do końca. Koniec grudnia, e, nie mam garnituru <laughs> i tak. I, i po prostu wszystko było na, na ostatnią chwilę. No, ale było dobrze, powiem wam, warto było tak zrobić, bo nie fleksowałam się tym wszystkim, że o Jezu, jeszcze, wiecie, rok do, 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 do całej tej imprezy, a ja już tutaj się stresuję, już myślę, już w ogóle po co to, słuchajcie, nie warto. Nie warto się denerwować, naprawdę było super, spędziliśmy świetny dzień z moimi, z naszymi znajomymi, z naszymi przyjaciółmi, z naszymi rodzinami przede wszystkim. Naprawdę, naprawdę było fajnie, więc no. Ale teraz już właśnie wracam. Był już jeden stream na Twitchu, teraz właśnie czas na nadrabianie zaległości na YouTubie. Jezu, ty te włosy gubisz. Musimy jej zmienić fryzurę właśnie na jakąś, która gubić się nie będzie. Ale dobrze. Słuchajcie, jesteśmy w Tomarang. Och, te dźwięki wspaniałe. Dźwięki są wspaniałe. Idziemy... Ale mi się tutaj teraz zaczęło zacinać, ale słuchajcie, kupiłam nowy komputer, idzie do mnie. <laughs> Więc niedługo będzie dużo, dużo lepiej. Słuchajcie, skoro jesteśmy na tym targu i słyszymy te wszystkie piękne, ten cały piękny śpiew, świergot ptaków, to możemy iść i kupić właśnie kilka rzeczy.
Boing, Bremic Das. Nabo. Ula, Yamfo Yanabi.
Słuchajcie, dzieci mają,
Muma Palafoy.
mogą kupić sobie po dwie kulki, jeśli będą, to po dwie kulki mogą sobie kupić i, i to będzie właśnie ich taki prezent, czy poprawiacz humoru przez to, że zmarła ich ukochana babcia.
Uh-huh. Verbabna. Quay Shun. Ashpoy. Mumfo Boing, Bremic Das. Nabo.
Więc zobaczymy, co będzie dzisiaj na targu. Co masz, drogi panie?
With
Mają frędzelki. O, mają... O, to droga jest kulka.
Dobra, czyli yy, każdy kupuje, znaczy kupią sobie tak, po dwie kulki, są tylko te, więc no czterysta to jest bardzo dużo, ale no ona musi się podzielić, nie?
Full Vantu.
Z bratem. Brat dostaje jedną i drugą kulkę. Mają takie same, więc nie będą się bić. <laughs> Nie będzie kłótni. A teraz możecie iść właśnie sobie coś może zjeść fajnego, co tu mamy. O, możesz ty zamówić jedzenie. Każdy niech sobie coś zje. Możesz zjeść pad thai, ty możesz zjeść sobie jakąś zupę. Każdy niech sobie coś zamówi. Mm. O, kluski z czosnkiem zapraszam w takim razie tutaj do, do pani na, na stanowisko i niech sobie coś kupią. Bardzo lubię to miasto właśnie ze względu na kolory, są piękne. Nawet słuchajcie, bez reshade'a, jak ktoś oglądał mój filmik z rzeczami, które lubię, które nie lubię w tym dodatku, no to właśnie kolory to było coś, co mi się tutaj najbardziej podoba. Jak mówię, nawet bez reshade'a wyglądają bardzo ładnie. No ale jestem fanką jednak mocnego kontrastu, takich jasnych rzeczy. Ojej, a ty nie kupiłaś, nie kupiliście sobie więcej, tak? Yy, czemu ci się tutaj... O, podejść razem, o. Czemu się tobie to usuwa, powiedz mi, koleżanko? No zobaczcie. Są znowu jakieś bugi. A ty nie chcesz żadnego? Nic tutaj? Pad thai miałaś zjeść? I co? No i patrzcie, dostała zamówienie, a nam nie daje tego zamówienia. No co za babsko. Może ktoś inny będzie chciał nam coś sprzedać w jakimś innym stanowisku. Gdzie tutaj jest jakaś inna... Ten, o, tu może coś będzie. Kto tu ma jedzenie? A ty masz jedzenie? Zamów jedzenie. O, tu masz coś innego. Proszę, tu coś i, i ty też możesz sobie zamówić. O, szaszłyki, chimichurri. Mhm, nie zamówisz. Ja pierdzielę.
Koimbi Rashun.
Czy to jest normalne? Wiecie co, jedziemy do domu. O, teraz dostała jedzonko, tak? Ktoś dostał jedzenie. A ty byś musiała iść do toalety. A czy to jest jakaś toaleta w ogóle? Tutaj może w tuk-tuku. Nie no dobra, skoro słuchajcie, jej tak się siku chce, to my pójdziemy sobie do domu. Niech ona idzie do domu z ojcem, powiedzmy. Tak, oni idą razem do domu. A ona tutaj zostaje z synem. Zjedz. I ty też miałeś zjeść jeszcze. On dokończy i słuchajcie, idziemy stąd. Bo jednak do szkoły muszą iść i no już jest bardzo, bardzo późno. Mam nadzieję, że zdążą się wyspać, a jako że no nie chciały, nie chcieli rodzice, żeby dzieciaki się poczuły poszkodowane, że jeden zjadł, drugi nie zjadł, no to z jednym poszli do domu, a drudzy jeszcze chwilkę zostali tak, żeby dojeść kolację. I zaraz pójdą sobie też do chaty. No, tutaj proszę zajadać jeszcze.
Bardzo fajnie. Tutaj mieliście krzesła i żeście nie zjedli. E, to co? Dojedzone? Myślę, że dojedzone. Dobra. Idziemy do domu w takim razie. I myślę, że oni pójdą spać, a my zobaczymy się rano. No, siódma trzydzieści. Wszyscy już wstają, rzeźcy, wypoczęci. Niektórzy do kibelka, niektórzy jeszcze dzieciaki jadły śniadanie. Eee, tak. Więc tu mają już czas dla siebie, chociaż pewnie lekcje nieodrobione, no. A one zaraz do szkoły. A nie, Klaudia ma odrobione lekcje, Tomek tylko nie ma. Pierwszy dzień szkoły i już będzie, słuchajcie, przypał, bo nieodrobiona praca domowa. Ale niech troszeczkę chociaż zrobi kawałeczek, po prostu dwa, trzy zadanka, żeby nie było, że jest takim nierobem. <laughs> Leniem śmierdzącym nie robi zadań domowych. Nie, żebym mówiła sama o sobie teraz, nie? Ja też nie lubię robić zadań domowych, e, więc e, w pewnym momencie przestałam zazwyczaj robić zadania domowe. E, dobra, ale nie polecam. E, czas do szkoły, tak, czas dzieciaki do szkoły. Tomek, ty też musisz już iść. Weź książki i leć. E, Laura poszła do pracy, niech sobie e, normalnie pracuje. I ty też idziesz do pracy. Chociaż ty masz ogrodnictwo, powiem ci, do zrobienia. Ogrodnictwo i logika. Czy możesz coś, nie wiem, pogadać z tymi roślinami albo coś? Czy on zanim przyjdzie, to przecież sto lat. Jezu drogi, no zobaczcie. Tu wam pomogę. Haft krzyżykowy, no tak, on ma kryzys wieku średniego, ale już czas do pracy, słuchaj. Więc my czekamy, aż oni wrócą. I pójdziemy jeszcze z Laurą trochę poćwiczyć, nagrać jakiś filmik. I w ogóle chciałabym, żeby Klaudia skumała się trochę z tym księciem jasności <laughs> Maciejem, który też jest niby elfem, ale no zrobimy tak, żeby on nie był elfem, bo on będzie przecież wampirem. Więc to już jest dość, moim zdaniem. Jest taki jasny i w ogóle, więc zrobimy go takiego jasnego i mam nadzieję, że będą mogli być... Ile? Pięć koła? O Boże drogi. O, dostaliśmy też trochę kasy. Niedużo, ale zawsze. Więc zapłacimy rachunki i będziemy jakoś się starać przeżyć. Pięć tysięcy rachunków to jest bardzo dużo. O, i mają tutaj dzieciaki jeszcze, mogą pograć sobie w klasy. Dzieci wróciły ze szkoły zmęczone, śpiące, biedne. Ale o, zobacz, dostaniemy prezent urodzinowy od rodziny, czyli Laura dostanie. Grajcie w klasy, grajcie. Pokażcie nam, jak gracie. O, do siódemki. Fajne są te klasy, bardzo ładnie je zrobili. Chociaż no mówię, ja grę w klasy miałam z jakichś modów, więc tutaj akurat Ameryki nie odkryli, nic nowego. Ale o, skusił trochę. Yy, Ale... Mm, no, zrobili to całkiem ładnie. Gdyby nie te wszystkie bugi i błędy, to naprawdę powiedziałabym, że te dodatki wszystkie nowe są fajnie dopracowane, ale no niestety wszystkie błędy niweczą te dobre <laughs> wrażenie. Ale no cóż, mam nadzieję, że naprawią i będzie dobrze. Ja na razie oczywiście nie rezygnuję z Simsów, cały czas je kocham. Nieważne, co by się działo, nie? Dzieciaki, słuchajcie, siku i już wystarczy trochę, żeście się pobawiły. Siku i możesz się zdrzemnąć chwilę przed lekcjami i w ogóle zdrzemnij się. I ty też możesz się chwilę zdrzemnąć po szkole. A Laura, Laura by się na szybko wykąpała. W ogóle co to są za naczynia? Wykąpała się trochę na szybko i pójdziemy, słuchajcie, nagrywać te filmiki. Tak, żeby ona miała co wydać nowego, nie? Jednak kasa musi się kręcić. O, zapomniałam, że matka tutaj jest. No dobrze, dobrze. Ja nie ma w ogóle ten strój, podoba mi się. Jest taki naprawdę w klimacie i co nawet może taki założyła. Jakbym tak, wiecie, jakoś tam wielce ćwiczyła. Fajne, bardzo ładnie talia podkreślona i w ogóle nawet ta pantera mi nie przeszkadza. Wygląda spoko, chociaż ona śmierdzi, ale tego nie będzie widać na filmiku. Nie, nie, nie będzie. <laughs> Włączymy może jakąś muzykę. Kupienie. No, wykonuję sekwencję jogi na pobudzanie umysłu. Potem będzie Laura na drodze do wewnętrznego spokoju, część trzecia. Szkoda, że ty jesteś dupą odwrócona. Byś musiała być odwrócona odwrotnie. <laughs> Nie wiem, na jakiej zasadzie to akurat działa, ale no jest w tę stronę. Klaudia ma wkrótce urodziny, no za dwa dni, to już wiemy. Więc myślę, że w następnym odcinku pewnie Klaudia będzie miała już swoje urodziny. Już będzie nastolat. Pierdziele. Szok. Patrzcie, coraz lepiej idzie. Coraz lepiej tutaj prostuje nogę. Już tak się nie chwieje mocno. No jest całkiem nieźle już. No i odpoczywanko, leżanko, to co ja lubię najbardziej. <laughs> Spoko. Dobra, to możemy już skończyć nagrywać. Mamy filmik. Zadbaj o siebie. Laura na drodze do wewnętrznego spokoju. Część trzecia. Laura razem z widzami stara się uzyskać spokój ducha, także odżywić ciało sekwencjami jogi. Ćwicz razem z nią. No i mamy pięknie. O, i trenuj rzeźbę, proszę bardzo. O, i tu będzie jak lewitować. Cudnie, cudnie, cudnie. Nie robi brzuszki teraz, bo to na brzuszkach są te sekwencje, jakieś tam dziwne pozy. <laughs> To jest, słuchajcie, lekcja, jak pięknie wyglądać podczas ćwiczeń, kiedy zdobywasz sprawność fizyczną i leżysz. Każdy by tak chciał leżeć i chudnąć. Ja tak bym chciała przynajmniej. Mm, marzenie. Zaraz, słuchajcie, kładę drona do wyposażenia, żeby nie zapomnieć.
Ty już możesz skończyć. I przy okazji tak, wziąć szybki prysznic tutaj i idziemy do domu, już jest późno. Zań spokojne otoczenie wyskoczyło w kiblu. Jakby nie patrzeć, indeed. Dobra, lecimy do chaty, zobaczymy co z dzieciakami, czy lekcje odrobiły pewnie, nie? I będziemy powoli kończyć ten odcinek. Słuchajcie, to był taki po prostu, który ja, w który ja muszę wejść, nie? W który <laughs> muszę się wdrożyć po tym ponadmiesięcznym odwyku od y, grania w Simsy. Więc dla mnie to jest teraz, wiecie, takie trochę wydarzenie, że ja w końcu gram w Simsy. Dobrze, że wszystko działa. Bo trochę się bałam, bo były te aktualizacje i niby zaktualizowałam mody skryptowe przed graniem, zawsze to robię, ale no... Była zawsze nutka niepewności. <laughs> Śnieg spadł. Klaudia gdzieś zostawiła swój rower i ktoś zwrócił. Bardzo ładnie. <laughs> Czas na jedzonko. Weź sobie jakieś resztki. Mamy coś. Darek się czuje świetnie. Klaudia, ty też byś mogła coś zjeść, dziecko. Co tu masz? Aha, gra w klasy, zwycięstwo. Też weź sobie jakieś resztki. Tomek też potrzebuje kolacji. No dzieciaki, no. No co wy, tak bez jedzenia siedzicie? I proszę potem odrabiać lekcje jeszcze przed spankiem. A Darkowi postaramy się trochę, chociaż analizuj i, i mów do rośliny, wtedy może mu trochę się to ogrodnictwo polepszy. No jeszcze mu trochę brakuje, trochę sporo. Więc awansu na razie nie będzie. Ojejku, co tu się wydarzyło? Odrobiłaś lekcję? No odrabiaj lekcję, dziecko drogie. A potem kolacja. O, on zdobywa sprawności swoje harcerskie. Bardzo, bardzo ładnie. Klaudia, gotowe? Nau- naumiane? Naumiane chyba. To idź jeść, dziecko, jest pierwsza w nocy, Matko Boska. To te dzieciaki nasze, to ja nie wiem. Dobrze, moi drodzy, to będzie chyba na tyle. I ja wam bardzo dziękuję, że byliście w tym odcinku, że zostaliście w ogóle przez ten miesiąc, kiedy mnie nie było. I do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!